Pozdrawiam Was serdecznie z naszej pielgrzymki. Tu z księdzem Danielem i z ojcem Łukaszem pielgrzymujemy tak naprawdę to po śladach świętego Ignacego. Ale zatrzymujemy się w Awili, bo mamy taki sentyment do świętej Teresy. I tu proszę, moich drodzy współduchowych pielgrzymów, stoimy przed klasztorem Wcielenia. Młoda Teresa tutaj wstąpiła, tu przeżyła pierwsze swoje 20 lat życia zakonnego. Jak sama opisuje w Księdze Życia, w swojej autobiografii, był to klasztor niezbyt ścisły. Więcej się gadało w rozmównicy niż modliło. To znaczy ona mówi, że więcej się mówiło o modlitwie niż modliło. I tutaj doświadczyła też właśnie tego swojego wewnętrznego nawrócenia, gdzie Pan wezwał ją do reformy Karmelu.
Klasztor Wcielenia był dla niej taką, no jak to powiedzieć, odskocznią do głębszego życia duchowego, do reformy, która rozpoczęła się wraz z fundacją klasztoru świętego Józefa. Zapraszamy! Witamy serdecznie z kolejnego miejsca w Avila, Cuatro Postes, El Cuatro Postes. Tak mi się wydaje, że to jest właśnie z tych czterech kolumn. Ale jesteśmy przy murach Avili. Widzimy przepiękne, średniowieczne miasto, doskonale zachowane mury, najlepiej w Europie. Patrząc na to miasto, widzimy twierdzę wewnętrzną. Święta Teresa, która mieszkała w klasztorze tam, jak to się nazywa? Tam widać klasztor Wcielenia. Tam jest jedna wieżyczka, ona jest teraz za drzewami, ale stamtąd mogła spoglądać na mury miasta. I ja mam takie przekonanie wewnętrzne, że właśnie stąd powstało to myślenie o twierdzy wewnętrznej, o tych murach, o tym wchodzeniu najpierw do zamku, a potem do wnętrz, do mieszkań. Po angielsku to jest wewnętrzny zamek, po polsku twierdza wewnętrzna. Ale to widać, że jest to twierdza. I żeby twierdzę zdobyć, no to trzeba najpierw porządnie się napracować.
A tam na wysokościach jest katedra. Nie wiem, pod jakim wezwaniem jest katedra tutaj. <laughs> Katedra w Avila. Pozdrawiamy i życzymy wszystkiego najlepszego w zdobywaniu twierdzy wewnętrznej.
Z głębi serca ile zdoła.
<laughs>